Witajcie, dzisiaj w Błotku Skania przysiadła, a czekam za ciągniczkiem. Im dalej wjedziesz, tym bardziej bagno. Tam kolegę nawraca, maszyna ładuje. Także się dzieje, kurna, same bagno. Zaczekaj za ciągniczkiem, aż podjedzie. Puściło to nieciekawie teraz się zrobiło. Trzeba buty dobrze przywiązać, co by nie odjechać. Się autko przede mną ładuje, zaraz ja będę, maszyna ładną pryzemkę tam ma. To już galancie zewla. Ale powiem wam, że pada. Błotko się robi. Skania ochlapana jak nie wiem. Także dzieje się wesoło. Może jeszcze nagram wam drogę, jak wygląda. Bo droga nieciekawa. Właśnie przyleciały kolejne autka. Ładnie wjeżdżają, idą jak kuny.
Ja? Tak, trzech, trzech.
Ciągniczek podczepiony będzie ciągnął, bo to samemu od pryzmy to chyba nie można odjechać.
Dawidek, Skani tak jeszcze nie testowałem.
Pryzma już nieduża. A tu pole, kurczę, no wesoło, wesoło się dzieje, także ciągniczek ładnie ciągnie. To się uda nagrać, jak ciągnie.
Marcin, przyjeżdżasz jeszcze dzisiaj raz?
Ja nie.
Marcina się pytam. Jaką rękę podepnę, kurwa, butów nie mam takich.
Teraz powinienem już sam po tej drodze pojechać. Jaki konkretny ciągniczek.
To dawaj, tu kolego tutaj na parking w lewo, czy w prawo daj.
To ty, Włodź, tu dawaj na parking, Włodziu. Na radio. Dawaj, dawaj, bo będę jechać, tak sobie stanę, to... Nie, nie, Włodziu, tutaj w prawo w parking, no tam masz płyty.
Kieruj się na południe.
Wrócić i musisz poczekać, aż tutaj ci, tam ci wyjadą, dopiero ci powiedzą.
Za 600 metrów skręć łagodnie w prawo.
Przodem, przodem, Włodziu, przodem. Do tyłu cofaj na parking tutaj. No dobra.
Dwa będą, ze trzy będą jeszcze, nie?
Że daje radę Skania, daje, ciągnie po tym błotku.
To czekaj, jak wszyscy wyjedziemy, co?
Teraz co, Romek będzie, tak? Kolejny.
Mówię, to słyszeliście, jak mnie teraz będzie wyciągał, to wiesz, drugi niech poczeka na tego, co będzie ładowany, bo o to chodzi, że jedno przyjedzie auto, żeby tam nie zblokować się. To nie wyjeżdżajcie, tylko jak coś, to czekajcie na kolejne auto. Dawidek, słyszysz?
Słyszę, słyszę. No to ja może będę do Romka, że jak będziesz ten, to...
Skręć łagodnie w prawo.
No tak, to drynij do niego, nie? Ja wyjadę, to żeby przyjechał kolejny.
Za 600 metrów skręć w lewo. Kieruj się na południe.
Nie zabrał.
Za 500 metrów skręć w lewo.
W ciągnikach to mają CB czy coś, czy nie mają nic?
On zamyka oczy i jedzie do przodu.
Informacja przekazana, jak Marcinek wyjedziesz, to jeden przyjedzie.
Bardzo dziękuję.